Witam Państwa po tygodniowej przerwie. Piotr Pawłowski. Rząd robi podsumowanie tego, co udało się zrobić w dotychczasowej kadencji. Jak również warto zastanowić się, co parlament, jeśli chodzi o osoby z niepełnosprawnością, zrobił w tej kadencji. Chciałbym też powiedzieć na początku, że współautorami tego programu są internauci z portalu niepełnosprawni kropka p l, którzy przesłali pytania do mojego gościa. A moim gościem jest poseł Marek Plura, przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Osób Niepełnosprawnych, który jest w Katowicach. Witam serdecznie, panie pośle.
Dzień dobry, pozdrawiam ze słonecznych Katowic.
Zanim nasza rozmowa, chciałbym, żebyśmy przenieśli się do Sejmu na wydarzenie, które odbyło się siódmego marca, w przeddzień Dnia Kobiet. Poseł zorganizował spotkanie kobiet z niepełnosprawnością.
Tulipany, bukiety kwiatów i śpiew. Tak dziś wyglądała sala kolumnowa w Sejmie, którą opanowały kobiety.
Cieszy się bardzo.
Niektóre potrzebowały przewodnika. Wszystkie żyją dla innych, dziś zostały za to nagrodzone.
Świećcie tym przykładem.
Tytuł Lady D, damy niepełnosprawnej, otrzymało sześć aktywnych i niepełnosprawnych kobiet. Między innymi Jolanta Borek-Unikowska, mimo postępującego zaniku mięśni, maluje ustami.
Bo to jest cel. Cel, który pozwala mi żyć.
Utrata wzroku nie przeszkodziła być dobrym menadżerem pani Ani, która kieruje Polskim Związkiem Niewidomych, a w Sejmie walczy o prawa niepełnosprawnych.
I dziękuję za wspólną pracę na wielu komisjach i podkomisjach w Sejmie.
To dodatkowy zastrzyk energii, a pomysły już są.
Brakuje ciągłego, instytucjonalnego działania na rzecz osób niepełnosprawnych. Tego brakuje.
Tytuł Damy Niepełnosprawnej przyznawany jest od dwa tysiące drugiego roku.
Całe wydarzenie prowadził nasz redakcyjny kolega Jarosław Gugała. Panie pośle, proszę powiedzieć przede wszystkim, co ten tytuł znaczy dla kobiet, które pomimo niepełnosprawności chcą pokazać, że za wszelką cenę chcą normalnie funkcjonować.
Mam nadzieję, że dodaję im energii do dalszego działania i przekonania, że każdy dzień może być naprawdę piękny, choć tylko niektóre mają ten dodatkowy walor, jakim jest gala przyznania tytułu Lady D w sali kolumnowej. Tak naprawdę to panie, które decydują się na przyjęcie tego tytułu, decydują się też na pełnienie ważnej misji społecznej. Zgadzają się na to, by ich prywatność była nieco odsłonięta, by swoje życie jako dobry przykład tego, jak można żyć naprawdę pięknie i naprawdę jak można być silną kobietą w dzisiejszych czasach, aby to pociągało do działania innych, nie tylko osoby z niepełnosprawnością. Pomysł na takie właśnie wskazywanie dobrych celów do zdobycia i osób, które, w tym przypadku kobiet, które je zdobywają, znalazło swój rodowód w Karcie Praw Osób Niepełnosprawnych ustanowionej przez Organizację Narodów Zjednoczonych, która wzywa państwa członkowskie do tego, żeby ze szczególną uwagą przypatrywały się sytuacji społecznej kobiet dotkniętych różnymi niepełnosprawnościami, ponieważ no,
Panie pośle, myślę, że warto też się pochylić nad tym, jak funkcjonują w naszym kraju nie tylko kobiety, ale również mężczyźni. I chciałbym przejść do pytań, które zostały skierowane przez naszych internautów portalu niepełnosprawni kropka p l. Pierwsze z nich dotyczy rodziców, którzy opiekują się dziećmi z, nie, z niepełnosprawnością. Pytanie jest, czy jest jakakolwiek szansa, żeby czas, który spędzają na opiece e, tych dzieci, był wliczony w ich czas pracy, żeby liczył się do emerytury. Co pan o tym sądzi?
no, to temat, który nie schodzi z, z moich działań i myśli od dłuższego czasu. Udało mi się z grupą rodziców zorganizowaną w Stowarzyszeniu Razem Możemy Więcej przełamać ten pierwszy próg po wielu, wielu latach milczenia na temat sytuacji rodzin z dziećmi niepełnosprawnymi. W ubiegłym roku udało się podnieść świadczenia dla rodziców, którzy nie mogą pracować ze względu na konieczną opiekę i rzeczywiście najbliższe wyzwanie to czas, w którym obejmiemy ich także tym wsparciem na przyszłość, czyli zabezpieczeniem emerytalnym.
Panie pośle, to najbliższe wyzwanie, to najbliższe wyzwanie to ta kadencja, czy jednak kolejne wybory?
Trudny to czas dla no to, co będziemy przeżywali w marcu w polskim parlamencie, czyli trudna debata na temat zmian systemowych co do zaopatrzenia emerytalnego, to niestety oznacza, że ta kadencja zamknie się na postanowieniu co do spraw kardynalnych. Myślę, że przyszła będzie czasem, kiedy z tych zmian podstawowych będą wynikały także te dla mniejszej grupy ludności, czyli również powrót, z tym, że zdecydowanie bardziej konstruktywny niż do tej pory, powrót do rozwiązania sytuacji emerytalnej rodziców opiekujących się y, przez całą dobę swoimi niepełnosprawnymi dziećmi.
Czyli mamy odpowiedź, w tej kadencji to się nie uda, próbujemy walczyć w kolejnej. Kolejne pytanie zatem.
Zdecydowanie tak.
Razem byliśmy i braliśmy udział w konferencji Edukacja bez barier we Wrocławiu.
Pojawiła się tam kwestia asystenta osobistego, który towarzyszy studentowi na, podczas studiów na wyższej uczelni. Co zatem po zakończeniu studiów i co w przypadku tych osób, które potrzebują asystenta osobistego w codziennym, normalnym funkcjonowaniu? Czy tego rodzaju działania mają szansę w tej kadencji, czy to jest znowu kolejna kadencja?
Myślę, że ta kadencja przyniesie ważne i długo oczekiwane rozwiązanie, przynajmniej dla tych osób, których niepełnosprawność dotyka we wczesnym okresie życia i które korzystają z tak zwanej renty socjalnej. Myślę, że jesteśmy bardzo blisko zniesienia pułapki rentowej dla tych właśnie osób, ponieważ ona mocno blokuje rozwój zawodowy. Mówiąc krótko, niezbyt opłaca się tracić świadczenie rentowe i podejmować pracę niskopłatną. I jednocześnie taka zgoda na to, aby renta socjalna nie była ograniczana dochodami, oznaczałaby, że można by ją traktować jako narzędzie finansowe do wyrównywania szans. Mówiąc inaczej, za rentę socjalną za...
Panie pośle, bo to, co pan mówi, bo to jest bardzo, to jest bardzo ważne, bo mówimy o pułapce rentowej, to jest jedno z kolejnych pytań, które chciałem zadać. I powiedzmy jeszcze raz dokładnie. Mhm. Pułapka rentowa w przypadku renty socjalnej zostanie zniesiona. To znaczy ci, którzy taką rentę otrzymują, będą mogli podejmować pracę, renta nie zostanie zawieszona. Czy tak?
Jest na to duża nadzieja, jesteśmy blisko takiego rozwiązania. Zresztą wspierani poważną akcją społeczną, społecznym projektem zmiany w ustawie. Natomiast powiedziałem o rencie socjalnej w kontekście asystenta osobistego, dlatego że uważam, że tego typu świadczenie jako narzędzie wyrównywania szans powinno mieć tą swobodę wydatkowania tego, kto je otrzymuje. Mówiąc inaczej, bardziej praktycznie mówiąc, ten, kto otrzymuje rentę socjalną, moim zdaniem mógłby przeznaczyć ją choćby na dodatkowe opłacenie asystenta osobistego, dzięki któremu mógłby po zakończeniu studiów realizować się zawodowo i po prostu dobrze zarabiać.
Panie pośle, muszę postawić kropkę nad i, czyli w tej kadencji to rozwiązanie zafunkcjonuje.
No, jestem o tym przekonany, demokracja ma to do siebie, że nigdy nie jest przewidywalna do końca, ale w klubie Platformy Obywatelskiej i y, Stronnictwa Ludowego takie przekonanie z dnia na dzień rośnie. Mam nadzieję, że w ciągu najbliższego miesiąca, dwóch podejmiemy ostateczne rozstrzygnięcie ustawowe, któremu zresztą przychylne jest również Ministerstwo Polityki Społecznej.
Internauci niepełnosprawni kropka p l pytali o ujednolicenie systemu orzecze-, orzecznictwa. Czy w tej kwestii, jak rozumiem, to jest początek dobrych zmian, dobrych zmian?
Z moich informacji, które staram się na bieżąco uzyskiwać od pana ministra pełnomocnika rządu do spraw osób niepełnosprawnych, wynika, że prace nad jednolitym systemem orzecznictwa no, są pełno, idą pełną parą, co nie oznacza jednak, że są bliskie końca. Ja osobiście no, nie mam przekonania, że zdołamy w tej kadencji wprowadzić w życie nowy system orzekania. Chciałbym, żeby ta kadencja zakończyła się przygotowaniem odpowiedniego materiału y, naukowego do tego, aby w najbliższych latach taki system móc w życie wprowadzić. System, który przede wszystkim,
Panie pośle, myślę, że kolejne ważne pytanie, e, zarówno dla osób indywidualnych, dla, jak i dla wielu instytucji, instytucji, jak również samorządów. Czy będzie dalej funkcjonował Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych? Pytanie jest związane z ustawą o finansach publicznych, która mówi jasno. Fundusz traci osobowość po pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku.
tak, mimo to nadal istnieje, no, tylko że w takiej formie dosyć dziwnej i naprawdę bardzo mało praktycznej. Ja uważam, że wręcz szkodliwej, jak po prostu rachunek bankowy w Ministerstwie Polityki Społecznej. Jestem zdecydowanym orędownikiem zmiany tej sytuacji, którą w tej chwili mamy w prawie.
A panie pośle, również minister finansów, pan Rostowski, jest takim orędownikiem.
Takie... Mam nadzieję, że pan minister w przyszłym tygodniu spotka się z grupą posłów i po wysłuchaniu naszych argumentów wskazujących nie tyle na wartość, co wręcz konieczność utrzymania osobowości prawnej funduszu, zechce również przychylić się do tego, abyśmy z inicjatywy poselskiej odsunęli tą wizję utraty osobowości prawnej przez pfron, ponieważ, no powiem to wprost, ona oznaczałaby, że od pierwszego stycznia przyszłego roku praktycznie nie funkcjonowałyby żadne programy wspierające aktywność osób niepełnosprawnych, a pobór składki od pracodawców niezatrudniających odpowiedniej ilości niepełnosprawnych pracowników stanąłby także pod znakiem zapytania.
Panie pośle, wszyscy jesteśmy świadkami dramatu, jaki rozgrywa się w Japonii. Czy znał pan może, czy poznał pan niepełnosprawnych parlamentarzystów z Japonii?
Nie miałem do tej pory takiej okazji, ale myślę, że jak wszyscy przede wszystkim modlimy się za to, żeby tam jak najprędzej ludzie podnieśli się te, po tej wielkiej katastrofie i jestem przekonany, że również no, Kultura, która ukształtowała się w tych trudnych warunkach przez wiele setek lat, również i teraz pomoże na to, żeby takim silnym duchem stawić czoła już nie tyle samemu żywiołowi, co rzeczywistości po tym wydarzeniu.
Panie pośle, jako chciałbym powiedzieć, że nasi widzowie widzą e, obrazy Tomihiro Hoshino, artystę malującego ustami, wielkiego e, twórcy w Japonii, e, mieszkającego w niewielkiej wsi, w galerię, którą oglądają miliony, to musi powiedzieć miliony Japończyków, którzy są pod wrażeniem jego prac, jego poezji. Ja bardzo dziękuję, panie pośle, za dzisiejsze spotkanie. Te wszelkie pytania, te wszelkie pytania, które nie zostały zadane, chciałbym obiecać, że pojawią się na portalu niepełnosprawni kropka p l.
Dziękuję i pozdrawiam.
A chciałbym zakończyć nasz program jednym z wierszy Tomihiro Hoshino, którego prace były pokazywane w Muzeum Narodowym w dwa tysiące trzecim roku. Kiedyś, gdy patrzyłem na falujące na wietrze trawy, myślałem, czym jest słabość. Dziś, gdy spojrzałem na falujące na wietrze trawę, uświadomiłem sobie, czym jest siła. Dużo siły życzymy naszym przyjaciołom w Japonii. My widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.